Odcinek Urokiego i ekipy, baby. I dzisiaj gramy na dust dwa.
Ty zapisi do nie?
I dzisiaj gramy w C S a.
Tak, na D S dwa z, T, z T F A, z C S A.
Przepraszam, gramy w, w Golf It z motywem z C S a. Bomb has been planted. Bomb site A, idziemy bananem.
Здравствуйте, товарищи! Давай, давай, rush B!
Rush Biblię, Didi na chuj.
Musiałem. Musiałem.
<laughs>
Bomb has been planted.
Suka twoja mama.
Take P ninety and rush B.
Enemy spotted.
Kurczę, put Spencer here.
Je.
A nie, to nie ta gra. Dobra. O, jesteśmy tutaj, na spawnie C T ków, kurczę.
No, bez Maxa to jest tak trochę cicho teraz.
O, kto mi tak zrobił
No.
Tak cicho.
brzydko?
Tak w sumie.
No.
Przynajmniej masz pew- większą pewność, że może wygrasz.
Oh, come on.
<laughs> Śmieciu, ja ci, ja, ja ci nie daruję.
Kurwa, szczerość.
Już trzy.
Przy, po, po ostatnim odcinku ja ci po prostu nie daruję.
Ej, jak tu to zrobić na jednego hita?
Na jednego wątpię, że dasz radę, bo nie ma tam...
Da się.
Nie.
Kurwa mać!
Da się, ale no
Nie.
Ta przytykaczka do kibla.
ciężko.
No.
Prze
<laughs>
Przystam się do dziurki.
A.
przepcha, przepcha ten komuś dupę zaraz.
Przystam się do dziurki. Ej, włączyliście kolizję?
Tak.
O, to świetnie.
Chyba nie, o Jezu, chyba zapomniałem.
O nie.
Tak, bo już mnie Murzyn oczywiście musiał tam klepnąć.
O, ty śmieć.
Mm, kto, ktoś cię klepnął po, po dupę ten, po...
Specjalnie wyłączyłeś kolizję, nie?
O, pff.
Nie, nie wyłączył kolizji.
A, jednak sobie.
<clears throat> Kurwa!
Fuck you. Come on.
Fuck.
Robuch, nie wchodź mi
Warzywo.
Wiktor.
w celownik, cholera jasna.
Ej, dobrze.
A przez mida
Serio?
O.
lecimy.
O, dobra, widzę, widzę, widzę.
Weź mnie ktoś puknij.
Ej, mid, właśnie, lol.
O Jezu Chryste, jak się wybroniłem.
Czekaj, co? A, to takie buty.
Kocu, jak blisko.
Właśnie wiem, tak blisko, tak daleko.
O, czaken.
Ja już spadnę na ostatnie
No nie,
O nie.
miejsce ze względu na
tak blisko.
Robuch.
Stój, głupia piłeczko.
nałożenie tej cholernej mapy.
Ta mapa mi się podoba, to ułożenie.
Minia.
O Jezu, Czak.
Co to za kości?
Jakieś trupy tutaj z nami
Jesteś w tym...
Serio?
grają.
X D.
Ups.
Na sam, na ostatnie miejsce.
Nawet, na, nawet nie zwalaj na mnie.
Uuu.
<laughs>
Nawet tego nie zwalaj na mnie, bo to ja ci, nikt cię nie
Dlaczego nie?
Skup się, Szochen!
popycha.
Come on!
O, what the fuck. O, idziemy, przez okno idziemy.
Kurde.
Gdzie jest okno? Pojebało.
O, what the fuck?
O.
Co, co odwalacie?
Czekaj, jak to zrobić mądrze?
To nie jest pod kątem Rocky.
Wiem.
Rocky wspinaczka górska się kłania.
O!
Oszukiwałaś na testach sprawnościowych, przyznaj się.
Okej, I, I take it!
No.
A nie, to nie tepa, aha.
Typy.
Gdzie ja wpadłem? No what the...
Fuck you.
Fucking shit!
A, po prostu trzeba...
Kurwo jebana!
No kto mnie tyca?
Kto mnie, kto mnie trzepnął?
No, kur...
Jest,
Kto mnie trzepnął?
no kurwa!
sześć.
<laughs>
Proszę bardzo, dwa strzały, co szachmat.
Oni w dwa.
No, też dwa, widać kto tu w C S A gra.
I już jestem w dupie.
Ej, mestako,
Cztery.
<laughs>
prowadzimy, widzisz?
Kurde.
No.
Teraz ci
Sześć.
Fuck.
najgorsi idą na koniec.
Znaczy raczej mestako prowadzi.
Dobra, cicho.
<laughs>
<laughs> Nie psuj mi marzeń.
Chucken.
Co?
A, teraz jesteśmy na B.
No popchłeś mnie.
Kur...
O jak prawie.
No i?
No, no tak jeszcze...
Kurde, był, był za jeden.
Fuck, będę miał trzy.
O co, kocu, ty?
Mogły, mogłeś się zatrzymać.
O kurde. Kto?
Ty.
Czemu ja?
Kocu, co ty odpierdzielasz?
Ja cię nie popchnąłem.
No bo tak.
A bo tak.
O! Dobra.
Ja, będę, ja będę cię specjalnie teraz pchał, bo mnie wkurzyłeś, wkurzyłeś, wkurzyłeś mnie w ostatnim odcinku, więc.
Byś se zmarnował strzała. A ty wiesz, że jak jesteś na końcu, to marnujesz strzała. Ale co, ja tylko popchnąłem Maxa, bo mi stał na drodze.
O nie. No właśnie.
Tak, popchnąłeś go kilka razy specjalnie, by stanął na pierwszym miejscu, śmieciu.
No. Mam świadków. No, jakie kilka razy?
Nieprawda.
No ciągle stał mi na środku.
Masz dramę.
O.
No, człowieku, teraz się bój.
U.
Ej, do tyłu musimy lecieć, widzicie?
Zaraz wszyscy nagramy filmiki, że jacy
Lol.
E?
jesteście super.
Co? Jak, jak on to zrobił?
E?
Dlaczego ten dołek jest zakryty takim miksem?
Bo tu plantujemy
Co jest?
Bo to jest kart dla piratów, co nie?
bombę.
A, dobra, o to chodzi.
A, trzeba splantować bombę najpierw. Kto
<laughs>
Bomb has been planted.
to zrobił? <laughs>
<laughs>
O.
O nie!
Wow! Ej, to serio bomba! <laughs>
Co?
Ale dobre.
Ja mam teraz to przejść.
O kurde.
I dwóch pierwszych już jest na ostatnim zaraz.
O, o, nie, nie.
Co? O, jak tu
Bez jakie
Hmm,
się pali wszystko.
płomienie.
siedemnaście.
O, mestaczko.
Mm. Mm.
O, panie.
O, panie.
Bomb has been planted.
Czekaj, trzeba to taktycznie jakoś.
Czarny wiking, no proszę.
Dawaj.
No
O
Flesza rzucaj.
ale
A.
yeah.
Wiking taktycznie podszedł, nieźle.
O. Rzucaj flesza.
Ja jeszcze. O.
O.
Tak.
Zaraz smoke pójdzie.
Ja jestem pierwszy. Aaaa!
No nie. To się nie liczy, Rocky.
Ale walczę z Mestako i z Robuchem.
To tylko marzenia, wiesz, pamiętaj o tym.
O.
Ej, musi... Ej, ej, Rocky, czekaj, mi się wydaje, czy coś...
Jakby tu pójść?
A nie, nie ma, nieważne.
Nie, tu jest...
Okej.
Okej. Mogłem sobie mocniej pierdyknąć.
Kurde, no.
O.
Ej, o!
<laughs>
You serious?
Ej, a...
A to my musimy pod tym tym chyba lecieć, nie?
No mi to pasi.
You fucking kidding me?
Dawaj, Robuch.
Czy nie?
Dawaj, Robuch, tam na wprost, dokładnie.
Fuck.
O, come on.
E, chyba nie ten dołek.
Wszyscy... Ale może cię nie tepnie.
Are you kidding me?
O.
Nawet nie waż mnie cofać.
A co, cofnęło cię.
Ej, czekajcie tutaj, poczekajmy, poczekajmy tutaj, no nie.
Ja tam czekam.
Głupie.
Daj, murzyn.
<laughs>
Aha. Co to było?
<laughs> Dzięki, Mestako.
Piąteczka.
Coś ty zrobił! Fuck, jaki rak! Jaki rak! Chciał mnie popchnąć.
O.
O nie, ej, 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 patrzcie, bo w razie czego tam z tyłu mamy drugą, co nie? Jakbyście nie trafili na przykład.
<laughs>
Patrzcie, gdzie ja jestem.
O.
Rudy się nie dostał.
Czekaj.
Fuck you, <laughs> motherfucker, to będzie tam
Wyjebało mnie.
No serio?
stał.
No chcę mieć Hole in One, baby.
O, dzięki!
Jak go uratowałem.
Ej, dzięki, ktoś mnie tam wepchnął.
No i, no bo ja stałem tutaj, się odepchnąłeś ode mnie.
Nie, nie od ciebie, który ktoś tam uderzył.
No w dupę jebano pierdoloną.
O.
Co za gówniana gra.
Co ty kocu robisz?
Macie wciąż tam na dole.
No próbuję się... Czekaj. Ja to zrobię. O! Cholera jasna. Nie no, tej gry się nie da przejść.
A Mestako czeka.
Mestako jeszcze nic nie zrobił, co stoi.
No tak, o, zrób coś.
Kocu. Kocu napierdziela tym kijem.
O, o, o.
Kocu już ma osiem.
Kocu.
Nie, bez jaj. Widzisz? Nie da się tego zrobić.
Kocu, helpuj mnie.
Nie da się te... Nie da się tego zrobić, widzisz? Nie da się, patrz. Cholera jasna.
No.
Kocu ma klątwę robucha.
Fuck.
<laughs>
Tak, tak już jest.
O, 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 o!
Ja prawie! Prawie go tam wepchnął.
Popchnijcie mnie.
O. <laughs>
No nie!
Gdyby nie ja, to byś tutaj stał.
Haha!
Wow.
Fuck you.
O!
Jakbym, jakbym spadł.
trzynaście.
trzynaście, kurde.
Serio.
trzynaście.
No pechowa trzynastka, no taki wiek.
O, jestem na drugim miejscu, wow.
Gdzie mamy lecieć?
Na, do, na dół, widzisz, tam na dole jest, tam na dole jest.
Mm.
O, fuck.
Aha.
Tak, mega,
Widzę.
A.
mega, mega.
O. No w sumie okej.
LOL. Je- O nie, rocky.
Co ja zrobiłem?
O, wypierdalaj.
I wzium. Trzy.
Kurwa mać!
Dwa. <laughs>
Kurde, robuch. Prawie remis.
Trzy.
Chucken trzy.
A ja mam cztery.
To turlaj się!
Mestako.
Popchnąłem cię!
Mestako.
Uuu, osiem.
No jednak nie.
O!
No i dupa, będzie cztery.
No sam zostałeś, dawaj.
Oj, ten, ten wiking ci przeszkadza.
Kurde.
No, za,
<laughs>
Kurde, czarny
Niestety.
za, za ciężki masz kapelusz, wiesz o tym, no.
wiking. Mm.
<laughs>
Dobra, gdzie ty?
U.
A ja tu widzę, widz... Ej, patrzcie, za nami jest LOL. <laughs>
A, dobra, widzę.
Dawajcie na skróty.
O, fuck you.
E, what?
Musimy się odbić od ściany tak, żeby zlecieć na dół. Albo iść shortem. Ej, idziemy do, idziemy do Andera, czy idziemy tam?
Nie, na szorcie tu nic.
Zara, to my mamy na shorta iść?
Właśnie nie wiem, gdzie mamy iść.
Mm.
What?
Nie, dolnym trupem chyba.
A nie, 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 bo tam cofnęło, czeka nas dolnego.
Kupem trupem.
Jak? Nie!
Tak.
To dlaczego?
A?
Aha, bo tam jest ziemia, dobra, okej, widzę.
Pięć.
Fuck you.
Czy Chucken ogarniał, ogarnął?
O! O nie! Jak ja tam wejdę?
Aha, dobra.
Czy, czy wy nie widzicie, co Chucken na przykład robi?
O.
Nie.
Wy, wy macie się odbić od ściany, żeby tam, gdzie Chucken jest. Bo macie rampę do tych drzwi.
Tak, wiem.
No.
Gdzie jest Chucken?
To można zrobić lepiej.
Ale nie za mocno, nie za mocno, bo wypadniecie. No i tak jak właśnie, tak jak Kocu zrobił.
Co jest ze mną?
O!
Lol.
Chucken dziesięć.
Ej, ej, patrz, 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 patrz. Teraz musi tak delikatnie.
No.
Czemu teraz mi idzie?
<laughs> Teraz musi tak
Halo, co jest ze mną nie tak?
O kurde.
delikatnie, tak.
No dawaj.
O, mm, dokładnie tak.
Cofnie go.
Mm.
Kurde.
A robuch? A co ty robisz?
O, ładnie. Bo, wiesz co?
E, Rocky, cicho.
What?
Za dużo kombinuję tutaj.
O, kurde.
Bez jaj, to się dało tak prosto.
Robuch, nie, Robuch, Robuch, słuchaj, patrz. Musisz się odbić od ściany, żeby uderzyć na mniejszy schodek, żeby wpaść na duży schodek, żeby wlecieć do dołka, co nie? Dokładnie w ten sposób, prawie tak.
No, chyba nie.
Dokładnie prawie w ten sposób.
Tak, minim, tak minimalnie. O, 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 o.
Dokładnie prawie w ten sposób.
No come on!
Co?
Ja tu nie mogę wlecieć.
Tak się nie
Użyj
O nie, nie
robi.
siły, mocniej.
da się.
Robuch, lekko do
Mocniej, właśnie, mocniej,
Pierdzielę to.
przodu. O tu.
mocniej.
I tu masz rampę.
Widzisz? Ej, na wprost siebie masz dołek, na wprost.
Aaaa!
Jaka tu rampa? Tu short jest.
Na wprost. No nie tam, w tą drugą stronę.
O, brawo. O, nie brawo.
O kurde. <laughs> Tyle ruchów zmarnowałem.
I widzisz tam dołek przy drzwiach?
O, fajnie.
<laughs>
Ta, do tamtego dołka przy drzwiach, nie tego przed tobą.
Znowu dostaję raka.
szesnaście punktów. Jak?
Dobrze, już jeden punkt jestem do ciebie.
Jesus.
Matko.
Jakim cudem ja jestem, jeszcze, jestem drugi jeszcze?
Dziewięć punktów przewagi.
What the fuck?
Jak mamy...
Ew.
Go down here, over the ledge. Aha, musimy przeskoczyć.
O.
Lol. Ja wiem, jak to trzeba zrobić.
No to fajnie.
O.
Kurwa.
O, okej.
Rocky. Śmieciu.
Co? Co? Ja ci nic nie tykłem.
Zabiłeś mnie.
O.
O, pff, ale to zrobiłem.
What the
Nie, patrz, tak.
Jak mamy to zrobić?
fuck?
O, dokładnie tak. Lol.
Kurde.
Kurwa nie!
Jeszcze nic nie widzę tu.
Nacisnąłem F!
A dobra, mam.
Ja pierdolę.
O Robu!
Kurwa, Rocky.
Co ja? Przecież ja sobie wpadłem do dołka.
No nareszcie.
Twoja wina.
Twoja bardzo wielka wina.
No jakie to jest ryte?
Nie, nie zwalać na mnie niczego.
Ej, słuchaj, nie, bo...
Ani winy, ani niczego innego.
O, to szkoda.
Oh, fuck me, jestem przedostatni.
Ej, na, na, nacisnąłem F-kę przez przypadek, co nie? I mnie, mnie kurwa tupnęło.
Co, co, co? Co? Czak, czak, nie, Chucken, nie jesteś ostatni.
No...
Jestem przedostatni.
No jest tak.
Ale jak to przeskoczyć?
<laughs> Musi, nie, słuchaj, patrz. Nie, nie, patrz, patrz, nie, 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 patrz. Musisz na krawędź tego najechać. Słuchaj, na, na
Nie, nie,
Nie, nie,
krawędź.
patrz, nie, nie, patrz,
nie, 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 nie,
Patrz,
Nie,
nie.
nie, nie,
nie, nie, nie,
patrz, nie, nie, patrz,
patrz, patrz,
patrz.
nie,
Nie, nie,
patrz, nie,
nie, patrz, patrz,
nie.
nie, patrz, patrz.
nie, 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 nie.
Bo powiem ci tak, patrz. Dokładnie tak, widzisz?
Patrz.
No, dzięki za podpowiedź, nie przydała się.
O, no widzisz, dobrze ci powiedział.
O!
Jaki trickshot.
Wow!
Uuu.
Proszę państwa, co to ma znaczyć?
No bo nie, nie tak. No, patrz, nie, nie tak.
No nie, nie.
Nie, nie, ta, o, tak, nie.
Ej, widzicie to, co ja widzę?
Ho.
O fuck. I co, i co?
Cześć.
I co wam to dało?
Hm.
No dobra, jestem w...
Gówno.
Siema.
O, dobra, zrobiłem to.
Uuu.
Co za motłoch.
O nie, źle uderzyłem.
Trzy.
Siema.
Kurde, cheatery będę miał.
Siema.
Robuch, wybij go!
Kto mnie wybił?
Mo, ko, mestako.
O ja pierdolę, wypadłem za mapę.
A. To był, to był Rocky Doggy. On wywołuje wojnę u wszystkich.
Rocky dog.
Śmieć.
Co?
No?
Ty mi stałeś na linii.
Pieprzno, pieprznąłeś Robucha, halo. Co to miało być?
Pie- Pieprznąłeś.
Mm.
No nie, halo. Nie wolno.
Robert, czemu o tym nie mówiłeś? <laughs>
Mm.
Czemu o tym nie mówiłeś wcześniej? Mi tu.
<laughs> O nie.
Ej, widzicie, co trzeba zrobić?
Fuck, znowu mnie wzięli.
Ja widzę. Trzeba się tak...
Uuu.
O, o, o. I Rocky, wypierdalaj.
<laughs> No nie, chucken, fuck off.
O.
Nie gadajcie, że o.
Dobra, chucken.
<coughs>
Chucken,
Cześć!
Siema, chucken.
chucken, chucken.
Co to, co tam u was, chłopaki?
A dobrze, przyjacielu, co tam u ciebie?
No halo, ja nie mogę tutaj wpaść.
O, co to było?
Chucken!
No.
Chucken, ty kurwo jebana.
Czy...
Oh yeah.
Pięć, ole, ole, ole,
Gdzie ja wjechałem?
Ej,
ole, dobrze.
O, matko.
bez jaj.
Powoli doganiam gnoja.
O, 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 mm,
O!
Powolutku.
dokładnie. No jak on to zrobił?
Po cichutku.
Robo, oszukujesz.
Aż do celu.
Trzy. O. Kurde, murzyn jaki.
<laughs> Co to był za dźwięk, Jezu.
Jak się nazywa ten tunel?
Już mi się nie podoba, nie?
W C S-ie jak się nazywa profesjonalnie ten tunel?
Który? Ten na dole to jest dolny triumf, a ten na górze.
O ja pierdzielę.
Murzyn.
<laughs> Mestako.
No to w trupie, w trupie siedzi.
Ej, słuchaj, dokładnie, widzisz w ten sposób.
Plum.
No. Już mi się ciśnienie podnosi.
Patrz.
O, co to jest?
To sześć dołków.
O, ej, musicie teraz tak pierdolnąć mocno.
Aha.
<laughs> Nie, ja ci pokażę, patrz.
Cześć.
Siema, mordo. Co tam u ciebie?
Elo.
O, teraz są double doors.
A takie proste te dołki.
Ty jesteś prosty, kurwa.
O kur... Ale mu pocisnął.
O, wow.
O nie.
O, drama.
Ale jestem prosty, całe szczęście.
Kurde, no.
Ale żeś spierdolił ty wypierdku mamuta.
Halo, family friendly! Co tu w tym odcinku? Co jest?
Familii gówno, to nie familiada.
Good.
O ty.
Family.
Patrzcie na tego trickshota, patrzcie na tego trickshota.
O kurde.
Uuu.
Oh yeah.
Trzy.
Trzy.
Eee, no szanuję, szanuję.
Ech, Szkoda.
<laughs> Po czym zaraz znowu, ty kurwo.
<laughs> Ej, słuchajcie, bo mój Chucken to zrobił!
Dobra. Hole in one, baby!
Nie.
No nie!
Dwa. Albo trzy.
Wystarczy porządnie strzelić.
No.
Ej, ja też. A nie, ej, co nie ten dołek?
Mestako hole in one, baby.
No, mogłem tak od razu.
A, fuck me.
Kurwa mać. No fuck you, fuck you, dokładnie, no.
No to ja nie fakuję Chuckena, nie wiem jak wy.
O, zaj... Nie? Czemu nie?
Nie.
Kurde, ile tutaj taśm prawdy się ujawnia, nie?
Kurde.
<laughs>
Kto kogo, kiedy.
O, maha, jesteś
X D.
Co to za dołek?
zainteresowany?
Coś ty odjebał.
Eee,
O, w mordę jebaną.
<laughs>
fuck.
A i tak nie trafi.
O, ty... O, twoje czaszki tu są.
Kocu.
Co?
Suwaj tył.
No, mogę ciebie posunąć, jak chcesz.
O.
O, w kąciku obydwaj stoją.
O! O!
Wow, wow, jaki teamwork.
Uhu! Kurde. To było dobre.
<laughs> Ej, patrz, dwa, trzy, cztery.
Co ja będę miał w cztery, trzy.
Widziałeś kolejność?
Ta.
Dobra.
Pyk. Kuła. Dobra, sześć punktów przewagi, a później nad Robuchem dziesięć punktów.
Oh yeah. Ej, no nie.
Chucken z Mestako walczy.
Co? osiem? Jakie sześć?
Ej, musicie uderzyć od to, że poleci do góry.
No ty ode mnie osiem, a potem kolejne dziesięć punktów.
Kurwa mać.
Lol.
O fuck you.
Rocky, nie rób tego, Rocky, nie rób tego.
No aj, gówno.
Mówiłem, mówiłem, żebyś tego nie robił.
Gówno dupa cycek.
O lol, siema. <laughs>
O ty kurwo.
Kurwa.
Come on.
O, fuck.
Ja pierdolę, Rocky.
Przecież...
Kurwa.
Jak się z... Jak się zrobiłem?
Nie! No nie!
Chciałem ciebie popchnąć.
Ale dziados... O! Wow.
Nie, nie gram z wami.
Kurde, festiwal Paraolimpiada normalnie.
Chucken, ty gruba świnio!
Co? Ja już, już biłem do dołka.
Nie, właśnie mnie odbiłeś.
No jaka paraolimpiada
Aha.
To Mestako.
normalnie w golfa.
Stój! Dobrze.
To Mestako.
Nie, to...
To jest golfowa par paraolimpiada.
Golfowa para olimpiada, co?
Oh yeah. osiem osiem, dobra, jest okej. Idziemy równo web w web.
Golf dwa tysiące dwanaście.
Golf... Wymyśl taką
A.
Co?
grę może, co ty na to?
Ej, oddalcie sobie tak na... O Jezus, widzę to, widzę to, widzę to, widzę, jak to trzeba zrobić.
Fuck you.
Dokładnie, Rocky, w ten sposób.
O.
Hmm.
O chuj.
Fuck you.
Ty, chciałem mysz... No
O, co? Co ja zrobiłem?
Ale go wywaliło do góry. Ui.
O!
O.
Co za Rocky. Rocky z boki, hehe. Patrzcie na to. Teraz trzeba iść do góry. No ty kurwo. No nie blokuj!
Family.
Nie gram z wami więcej, naprawdę. Obrażam się, fok.
No dajesz, Rocky.
Uuu, czy uuu. Dobra.
O, o, dzięki.
O, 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 jest okej.
Kurwa, ale, ale się upozycjonowałem.
Rocky popchnął. No.
Opnij, kurde!
Kurde no. <laughs>
Kurde.
Kurde.
No i proszę
No kurde.
E, bo
Jakie jabłka płaskie w tym
państwa.
Robuch cię zaraz
Te
worku.
przegoni.
jabłko, właśnie te płaskie jabłka.
<laughs>
Robuch, dawaj, ostatnia runda, dasz radę przegonić tego chama.
O kurde, trzy, o nie.
O, co? Trzy, what?
Co?
Oj, dobra, koniec zabawy.
Cztery. Ty jak to się robi? Gdzie, co za kurwa...
Jak?
Coś ty, czemu ty jesteś taki wielki, co?
E...
No właśnie.
Coś to odwalił.
Bo do, ty...
Co, co jest?
bo do tyłu polazłem.
No tak, jest napisane. Wrong way, you dirty cheater. <laughs>
Co jest? Ale jestem ciężki.
LOL.
Jaka wielka dupa.
What the fuck?
LOL.
Co się odwaliło?
Rocky, teraz będzie każda laska twoja normalnie, co nie? Patrz, jak jestem gruby.
O, what the fuck. Rocky, co to jest?
Rocky, zabij się!
What the f... Au.
O, świetnie.
No Mestako. Kysz.
Ej, plantuję bombę! O nie! Szybko!
O, uff.
Szybko!
Szybko!
Uderz!
Szybko! Szybko! Nie!
<laughs> Jak go wywaliło!
Nice.
Boże.
Co to?
Wygrałem z Robuchem, jest!
No nie.
Jak mnie wywaliło.
Ach, come on.
<laughs> To jest
Ale kurde, jeszcze...
Dobra.
najlepsza część mapy.
Trzeci.
Jeszcze błędy popełniłem, bo to, to bomba wybuchła, nie?
Trzeci. Kocu ostatni.
No fuck.
Eee. Eee, Alt F cztery bym zrobił albo skikował go.
O, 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 o. Cicho.
<laughs> Dobra, koniec. Idźcie sobie oglądać innych tuberów, tam
Ach.
Dobranoc.
streamerki na RedTubie, nie wiem, cześć.
Rocky to śmieć. Cześć. To dzbani i frajer, o.
O, o.
Elo.
Ty wazon i głupek.
Cześć.
Dzbani frajer.
Ej, Rocky, dawaj to adventure, proszę.
Chodzi o kutasa?
Adventure Trip, dawaj.
Daj, daj bez y, ubrań.
Y.
Łoki.
Co?
Okej.
Dawaj.